Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Dzisiaj co? Taka kopalnia miedzi. E, w tym worku fanty z paczki od Tomasza. Wielkie dzięki, Tomasz, a więc sponsorem dzisiejszej kopalni miedzi jest Tomasz. Tu taka przygotówka, no super, super fanciki na wydobycie miedzi. E, troszeczkę czasu poświęcę na to. No i co, no zobaczymy, ile z tego wydłubiemy. A więc zapraszam wszystkich gorąco na e, flamingową kopalnię miedzi. Oczywiście będzie ruda na waga też pewno na podsumowanie, no bo jak?
Ruda na wagę. Ruda na wagę. Ruda na wagę.
Musi być ruda, fajne łakome kąski, sowa już się cieszy. Tak więc ja zapraszam wszystkich do oglądania i widzimy i słyszymy się na podsumowaniu. Tak więc sam ja jestem ciekaw, ile wydobędę miedziuchy. Dobrze, lecimy z tematem, bo aż mm, oblizuje się na sam widok. Piękny smaczek to wszystko ma. Dobrze, lecimy z kopalnią miedzi.
Mam na noc strzelam, jak się do niej dobieram, oczy otwieram, gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam, ruda na wagę, oby było jak najwięcej, ruda na wagę, chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę, jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę, oby było jak najwięcej, ruda na wagę, chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę, jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
Już się sprzedałem, a kasę przepurgałem, wiaderko puste. Tak szybko dziś nie usnę, trzeba zapełnić. Marzenie spełnić, czy kopalnia miedzi w głowie.
No i tak, tacka pełno miedzi. Chwileczka przerwy. siedemset sześćdziesiąt osiem gram miedziuchy. Super, ale zabawa. Tortownica pięknie się tutaj prezentuje. Jeszcze w tym woreczku troszeczkę zostało, ale teraz taki bonus. Taki bonus na zakończenie. Taki dość spory stojan. Z niego też miedziuchę wyciągniemy i zasilimy tackę. Zobaczymy, ile tego będzie. Tak więc dobrze, lecimy ze stojanem.
Masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce. I tak ruda na wagę. Banana strzelam, jak się do niej dobieram, oczy otwieram.
Kurczę, niewiele brakuje do kilograma, dziewięćset pięćdziesiąt gram. Musimy jeszcze coś tu wyrozbierać, wyrozbijać. Musi być minimum kilogram. A więc lecimy dalej. Już tu wybieramy. O, takie coś mamy. Szykujemy młotek. I leci pod młotek cewka.
Ciebie jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce i ruda na wagę. Oby było jak najwięcej ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce. Ruda na wagę, oby było jak najwięcej ruda na wagę.
No i co? Świetnie się to prezentuje. Dobry kilogram na wadze jest, patrzcie. Taka tortownica pełna miedziuchy, a więc ruda jest na wadze. Ja się bardzo cieszę. No kramo sobie tutaj <laughs> narobiłem co niemiara. Z tym złomikiem się rozprawię. Najważniejsza jest tutaj właśnie ruda, która jest na wadze.
Ruda na wagę. Ruda na wagę.
Najwięcej ruda na wagę. Ruda na wagę.
Po dwadzieścia osiem złotych i czterdzieści groszy, czyli z tymi dziesięcioma gramami dwadzieścia osiem sześćdziesiąt osiem. Super, ja się bardzo cieszę. Tak więc ruda jest na wadze. E, tu ten worek przyciągamy. No i co? Kilogram rudej zasila oczywiście zielone wiadereczko. No i co, uda się, nie uda? Tak to tak przekiprować. Powinno się udać. Lecimy z rudą. Pyk! O, w ten sposób. Tortownica też się przydała. Jest to tortownica, którą otrzymałem od Krzyśka, który prowadzi kanał Pociągowo, a więc pozdro serdecznie Krzychu. I co? Ładne tutaj ciasto wyszło do naszego wiadra. <laughs> Patrzcie, jak to się prezentuje świetnie. Eee, co? Sobie skasujemy tutaj wagę. I co? Wrzucamy oczywiście rudą na wagę. Patrzcie, pełne zielone wiaderko miedziuchy. No, no, no. O, ja i co? Ruda na wagę.
Ruda na wagę.
Lecimy z tematem. dziewięć kilo osiemset trzydzieści gram. Fajnie. Rudej przybywa. Sowa jak zawsze się cieszy. No i co? No taka, taka, taka kopalnia miedzi. Trochę bajzlu tutaj narobione. No ale nic. Sponsorem oczywiście tego odcinka jest Tomasz, od którego właśnie dostałem te fanty. Jeszcze raz Tomasz, wielkie dzięki. No i co? Kopalnia miedzi za nami. Ja jestem zadowolony ze, ze swojego wyniku. Fajnie to wygląda. Zielone wiadro pięknie się prezentuje. I co? Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!
One. <laughs> Ruda na wagę.
No, jak może odwagę.